No proszę, witamy ponownie w miasteczku Playmo. Dzisiaj jedziemy na wieś. Pani Parker zaplanowała wycieczkę. O, proszę, są już i Robert z Bennettem, ale zaraz, zaraz. Gdzie jest Lisa? Bliźniaki są przecież zwykle nierozłączne.
Porządek jest formą ha, ha, chaosu, do którego się człowiek przyzwyczaja.
Wow, skąd to znasz? Einstein czy Goethe?
Nie, to mówi pani Parker, kiedy widzi twój pokój.
Pff, przecież ja w kółko sprzątam. Dopiero co na Boże Narodzenie na przykład. Porządek był jak się patrzy.
A teraz mamy lato.
Uf, jest! Wiedziałam, że tu będzie.
Ale ekstra!
Jupi, szybciej, szybciej.
Fuh, Robert, ważysz więcej niż pralka.
Ach, biedna pani Parker. Ledwo zipie. Ohohoho, w dodatku przed nami jeszcze jedna górka. Ciężki kawałek do pokonania. Hm, a gdzie właściwie jest pan Parker? A, tutaj jest. Jak zwykle przy majsterkowaniu. Kto wie, może to będzie młodszy brat Roberta. Ach, to nie może być prawda. O nie.
Dzień dobry, pani Green. Daleka ta droga do pani, ale zawsze się opłaca. Ma pani najpiękniejsze warzywa. Mmm, ten kalafior wygląda naprawdę pysznie.
O rety, ona kupuje kalafior.
Bo jest zdrowy, braciszku.
Warzywa zawierają wiele witamin i błonnika. Są one bardzo ważne w okresie wzrostu dzieci.
Uch, zdrowe.
Co sobie pani życzy, pani Parker? Przy okazji, z naszym sklepikiem regularnie przyjeżdżamy również do miasteczka Playmo.
Naprawdę? W takim razie przyjechałam taki kawał na darmo. No cóż, nieważne. Co to ja chciałam? Hmm. Mamusiu, idziemy do zwierząt? Co? A, no dobrze, okej. Wezmę zatem ziemniaki i ogórki. Sałata też wygląda wspaniale. A może lepiej kapusta? Ojej, tu wszystko wygląda pysznie. Ojej, jakie piękne! Kury mają nawet własny samochód.
Śmiesznie, jak kury na kempingu.
Od kiedy kury jeżdżą na kemping? Bardzo nietypowa kombinacja. Sprawdzę to, gdy tylko będę mieć dostęp do Wi-Fi.
Robert, to był żart.
Co to jest żart?
To coś śmiesznego, czego nie mówi się na poważnie. A to co? Robot? Ale super! A wy kim jesteście? Cześć, jestem Bennett.
A ja Lisa.
Jestem Jacob, mieszkam tutaj. Jeśli chcecie, pokażę wam nasze zwierzęta. To są nasze krowy i nasz cielaczek Mleczko. To nasz pies, Mufinek.
Jest prawie tak duży jak ja.
A to są nasze dzikie zwierzęta. Czasami znajdujemy je w lesie ranne. Wtedy dbamy o nie, aż wyzdrowieją. Nasze sarniątko jest nawet karmione butelką co trzy godziny. To są nasze króliki i świnki morskie. A to moja ulubiona. Lusia? O rany, Lusia znowu uciekła. Stale to robi. Musimy ją znaleźć. Lusia! Wow, ale bryka! Lusia!
Oho, a to co za warzywo? To jest... Y... Lusia znowu uciekła. Jacob! O, zobaczcie, mama ma Lusię. Mama zaraz puści Lusię. Zwierzęta potrzebują dużo ruchu i doskonałej pielęgnacji. Codziennie. Nawet w weekendy. Co zrobimy, gdy będziemy wyjeżdżać na wakacje? Przecież jeszcze nic nie powiedziałam. Ale już widzę to po twoim spojrzeniu, kochanie. O proszę, mamo!
Świnki morskie pochodzą z Ameryki Południowej i są z natury zwierzętami stadnymi. Czyszczą sobie nawzajem futerko, ogrzewają się i chronią wzajemnie. Dlatego nie wolno ich hodować pojedynczo. Odosobniona świnka czuje się samotna i jest zestresowana.
A cóż to znowu? Jak Lili się tu znalazła? Chwila nieuwagi i proszę. Czy ktoś wie, o co tu chodzi?
Cudownie poznać nowych, miłych sąsiadów. A co właściwie informatyk robi w takim centrum kosmicznym?
Planujemy następną misję na Marsa. Skupiamy się przy tym na sztucznej inteligencji. Ja na przykład zajmuję się wyszukiwaniem w oparciu o model probabilistyczny hiperparametrów maszynowych, algorytmów uczenia się poprzez optymalizację bayesowską. Lili wygląda na nieco zmieszaną. Czy ona z tego cokolwiek zrozumiała? Chyba nie.
To brzmi naprawdę hmm, <clears throat> bardzo, bardzo ciekawie. No to naprawdę hmm, interesujące. A ten pana cudowny wynalazek, robot, ma on jakieś imię?
Dzieci nazwały go Robert.
Robert, robot, a zapamiętam, muszę już lecieć. Miło się z panem gawędziło. Do widzenia, panie misiaczku, e, panie Parker.
O nie, to nie może być prawda. Teraz Lili wie, jak Robert się nazywa. Czy pan Parker nie widzi, że Lili coś kombinuje?
Miejmy nadzieję, że Lisa, Bennett i pani Parker wkrótce wrócą.
Stop, stop, stop.
O co chodzi, Robercie? Wszystko w porządku?
Południowoamerykański gryzoń skubie moją izo, izo, izolację.
Ci, Robert! A co to ma być? Robert, nie możesz tak po prostu zabrać ze sobą zwierzaka z gospodarstwa. To nie Robert. Jacob mi ją podarował. Powiedział, że będzie wtedy mógł mnie odwiedzać w Playmo. Lisa, nie możemy hodować tylko jednej świnki morskiej. Robert już to przecież wyjaśnił.
Tak, zgadza się. Ale nie w tym wypadku, bo mamy i drugą.
Co?
O, cześć, już jesteście. No, wycieczka się udała? Tak!
Tak! Miałeś gościa?
Była u nas nowa sąsiadka spod trzydziestki trójki.
trzydzieści trzy? Na naszej ulicy domy kończą się przecież na numerze dwadzieścia siedem.
Hmm, naprawdę? Dziwne. Byłem pewien, że powiedziała trzydzieści trzy. Śmieszne.
Kolacja gotowa, jest kalafior z burgerami sojowymi.
Och.
Bennett!
Przepraszam. Jak miło, Lisa, że tak chętnie pomagasz.
Mama powiedziała, że wtedy będę mogła je zatrzymać.
Kogo?
Moje świnki morskie.
Jakie świnki morskie?
Nie pytaj. Ech.
Mamo, czy mógłbym w takim razie dostać psa?
Mogę go zamówić przez in, in, internet.
Co?
To był żart.
<laughs> No proszę. Nasz Robert nauczył się żartować. Jestem więc pewien, że w następny piątek też będzie śmiesznie i ciekawie. Tak bardzo, że potrzebna będzie nawet straż pożarna. Nie możecie tego przegapić. Hej, nie zapomnijcie dać nam...
Kciuk w górę.
Do zobaczenia w następnym odcinku PLAYMO High School.